Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o 5 najtragiczniejszych katastrofach kolejek górskich w historii. Ja planowałem kiedyś zrobienie takiej podserii, w której opowiem wam o każdej oddzielnie tak bardziej szczegółowo, ale w końcu postanowiłem zrobić takie krótkie zestawienie 5 z nich i nie przedłużając już, zapraszam was do tego materiału, który jest dla mnie o tyle ważny, że zawsze jeżdżąc w góry mam gdzieś z tyłu głowy tę historię, o której dzisiaj wam opowiem, bo znałem je już wcześniej i zawsze pojawia się gdzieś tam z tyłu głowy myśl, co się może wydarzyć, na co nie mamy żadnego wpływu. Pierwsza historia, o jakiej chciałbym wam opowiedzieć, jest wstrząsająca. Jest wstrząsająca nie tylko ze względu na wielką tragedię, w której zginęło wielu ludzi, ale także z powodu potraktowania sprawców całego wydarzenia. Była zima 1998 roku. Od kilku miesięcy w Alpach trwał sezon narciarski i Val di Fiemme jest jednym z najbardziej znanych regionów do uprawiania sportów zimowych we Włoszech. Naprawdę bardzo wielu turystów odwiedza wtedy kurorty, takie jak ten w Cavalese. We wtorek 3 lutego nic nie zwiastowało nadchodzącej tragedii. Pogoda była piękna, warunki śniegowe były idealne. Było już po godzinie 15 i tutaj ważna uwaga, bo w Alpach, w przeciwieństwie do Polski, bardzo rzadko stoki są oświetlone, dlatego wyciągi działają najczęściej tylko do godziny 16-17. Turyści wyjeżdżali więc wtedy w górę już na jeden ze swoich ostatnich zjazdów tamtego dnia. Około godziny 15:30 wagonik kolejki górskiej wjeżdżający do górnej stacji wypełniony był 20 turystami. Wszystko przebiegało jak zwykle każdego dnia. W tym samym czasie amerykański samolot wojskowy odbywał rutynowy lot treningowy. Wystartował z pobliskiej bazy w miejscowości Aviano, gdzie znajduje się włoskie lotnictwo wojskowe, ale stacjonowały tam również jednostki amerykańskie. Tego feralnego dnia amerykański odrzutowiec Northrop Grumman EA-6B Prowler przylatywał doliną Val di Fiemme. Mieszkańcy tej okolicy podobno często narzekali, że amerykańscy piloci po prostu dla rozrywki latali bardzo nisko, co wywoływało bardzo duży huk w okolicy. Nie inaczej było 3 lutego 1998 roku. Pilotem maszyny był wtedy kapitan Richard Ashby, a nawigatorem kapitan Józef Schweitzer. Na pokładzie znajdowali się wtedy także dwaj operatorzy. Około godziny 15:30 samolot, który zgodnie z regulaminem nie powinien lecieć niżej niż 600 metrów nad ziemią, przeleciał tuż nad stokiem narciarskim na górze Cermis z prędkością około 870 km na godzinę. Skrzydło maszyny zahaczyło wtedy o linę utrzymującą kolejkę górską, w wyniku czego ta zerwała się, a wagonik z 20 osobami runął w dół.
Odrzutowiec z uszkodzonym skrzydłem i ogonem powrócił bezpiecznie do bazy w Aviano, a piloci nie wiedzieli dokładnie, co tak właściwie się wydarzyło. Maszyna była jednak uszkodzona, więc mieli świadomość, że musiało dojść do jakiegoś kontaktu. Dramat, jaki rozegrał się na stoku, był po prostu niewyobrażalny. Nikt nie przeżył upadku wagonika kolejki. Śmierć poniosło 20 turystów, w tym dwóch Polaków. Najstarsza ofiara miała 61 lat, najmłodsza zaledwie 13. Drugi wagonik kolejki dzięki systemowi bezpieczeństwa został zatrzymany i nie spadł. Włosi byli naprawdę wściekli na lotników ze Stanów Zjednoczonych, obywatele naciskali, aby to włoskie służby przeprowadziły śledztwo. Żądano, by amerykańscy żołnierze stanęli przed włoskim sądem. Jednak regulamin NATO w takich sytuacjach przyznał jurysdykcję amerykańskim sądom wojskowym. Wywołało to duże oburzenie wśród Włochów, nie pomogły nawet przeprosiny ówczesnego prezydenta Billa Clintona, który zapewnił o wypłaceniu odszkodowania rodzinom ofiar. Przed sądem stanął pilot Ashby i jego nawigator Schweitzer, którym postanowiono zarzuty nieumyślnego spowodowania wypadku i nieumyślnego spowodowania śmierci. Pilot bronił się, mówiąc, że jego urządzenie pokładowe, czyli wysokościomierz, pokazywały błędne liczby. Przepisy zezwalały na lot na wysokości minimum 610 metrów nad ziemią, a kable zostały zerwane na wysokości 110 metrów, a więc dużo niżej niż pozwalały na to przepisy. Mimo tak dużej różnicy i dość jasnej winy, rok po tej tragedii ława przysięgłych uniewinniła Ashby'ego ze stawianych mu zarzutów, co ponownie rozwścieczyło włoską opinię publiczną. Ten wypadek i później to śledztwo mocno przyczynił się do ochłodzenia relacji między tymi dwoma krajami. Podczas badania tej sprawy odkryto, że zginęła taśma, która tamtego dnia rejestrowała wszystko z pokładu samolotu. Gdy przyjrzano się tej sprawie, odkryto, że za skasowaniem taśmy z tamtego dnia odpowiadał pilot lub nawigator. Dopiero w 2012 roku Schweitzer przyznał się, że to on po powrocie do bazy lotniczej w Aviano wyjął taśmę zawierającą obciążające ich dowody i spalił ją. Jeszcze pod koniec XX wieku miało miejsce drugie śledztwo, które ujawniło zniszczenie nagrania. To ono sprawiło, że pilot i nawigator zostali skazani za zachowanie niegodne amerykańskiego żołnierza i nadużycie władzy. Obaj zostali wydaleni ze służby, a pilot Richard Ashby trafił na pół roku do więzienia. W lutym 1998 roku rodziny ofiar otrzymały po 65 tysięcy dolarów z tytułu natychmiastowej pomocy i w tamtych czasach była to wartość około 100 tysięcy dolarów obecnie.
A w późniejszym czasie wypłacono także odszkodowanie wynoszące prawie 2 miliony euro dla rodziny każdego zmarłego i Stany Zjednoczone opłaciły 75% tej kwoty. Opisany wypadek był jednym z największych, jakie wydarzyły się w kurorcie narciarskim w Cavalese. Jednak nie najtragiczniejszym. O nim porozmawiamy trochę później. Druga historia, jaką chcę Wam przedstawić, również wydarzyła się w Alpach. Rok później, a więc w 1999 roku, w Alpach francuskich doszło do katastrofy kolejki linowej Saint-Étienne-en-Dévoluy we Francji i przepraszam tutaj za moją wymowę francuskiego. Rankiem 1 lipca do wagonika weszli pracownicy kolejki, technicy, budowlańcy oraz astronomowie z obserwatorium znajdującego się na górze. I jest to masyw o nazwie Pic de Bure. W sumie 20 Francuzów zmierzało w górę do pracy i wszyscy oni byli ludźmi miejscowymi pochodzącym z okolicznych wiosek. O godzinie 7:15 po przejechaniu około 500 metrów doszło do strasznego wypadku. Nagle gondola odpięła się od liny w momencie, gdy znajdowała się około 80 metrów nad doliną i spadła na skaliste zbocze. Nikt nie miał szans przeżyć tego upadku. Na miejscu śmierć poniosło 20 osób. Ratownicy, mimo że o wypadku dowiedzieli się już kilka minut później, to gdy przybyli na miejsce, nie byli w stanie już nikomu pomóc. Przeprowadzone śledztwo ujawniło, że w dniu wypadku pękło jedno z ogniw łączące wagonik z liną, a brak hamulca bezpieczeństwa spowodował, że wagonik zaczął nabierać prędkości, zerwał się i spadł. I pytanie, jakie nasuwa się od razu, to dlaczego nie było tego hamulca? Otóż w 1986 roku, bez zgody producenta, a tak naprawdę wbrew jego zaleceniom, Aldo Oberti, kierownik zespołu odpowiadającego za serwisowanie maszyny, wbrew jakimkolwiek przepisom zdemontował hamulec bezpieczeństwa, co później niestety doprowadziło do tragedii. Początkowo uważano, że zginęło 21 osób i tak też pierwszego dnia podawano we wszystkich wiadomościach, jednak okazało się, że jeden z robotników, który miał tamtego dnia wyjechać z innymi w górę do pracy, postanowił najpierw pójść po jakieś niezbędne materiały, jakieś narzędzia do pracy i stwierdził, że wyjedzie trochę później. I ta decyzja uratowała mu życie. Trzech pracowników obsługi obserwatorium zostało skazanych za zaniedbania. Oberti, który już od dawna był na emeryturze, został skazany na 24 miesiące pozbawienia wolności oraz grzywnę w wysokości 10 tysięcy euro. Wszyscy ci ludzie byli naszymi przyjaciółmi, naszymi krewnymi, byli ojcami rodzin, ludźmi pracy.
Powiedział zrozpaczony Jean-Marie Bernard, burmistrz niewielkiej miejscowości, z której pochodzili pracownicy. Katastrofa ta była najbardziej tragicznym wypadkiem kolejki linowej we Francji i jednym z najbardziej śmiertelnych tego typu incydentów na całym świecie. Kolejna historia, o jakiej chciałbym wam opowiedzieć w tym materiale, wydarzyła się w Tbilisi i była to katastrofa kolejki linowej, która wydarzyła się w 1990 roku. W wyniku tego wypadku zginęło 19, a według niektórych źródeł również 20 osób, natomiast około 42 osoby zostały ranne. Do tego tragicznego wypadku doszło 1 czerwca w Dzień Dziecka. Nie dziwi więc, że tamtego dnia kolejką podróżowało wiele dzieci. Trasa kolejki wiodła z Tbilisi na stosunkowo niską górę Mtacminda, mierzącą około 770 metrów nad poziomem morza. Można ją porównać do naszej Gubałówki lub Góry Parkowej w Krynicy. Mtacminda leży bardzo blisko miasta i roztacza się z niej piękna panorama. Stanowi więc oczywiście bardzo znany punkt widokowy dla turystów. Na szczycie znajduje się ponad 270-metrowa wieża telewizyjna. Sama góra znana jest również z tego, że położony jest na niej cmentarz, na którym pochowano zasłużonych dla narodu Gruzinów. Leżą tam zarówno poeci, pisarze, jak i historycy i politycy. Jednak prawdopodobnie w Dzień Dziecka głównym celem wycieczki był położony na górze park rozrywki istniejący w Tbilisi już od lat 30. XX wieku. Trasa kolejki linowej nie była długa. Startowała z wysokości około 400 metrów nad poziomem morza, a górna stacja znajdowała się na wysokości około 700 metrów, czyli przewyższenie, jakie pokonywała, to mniej więcej około 300 metrów. O godzinie 15:15 miał miejsce dramatyczny wypadek. Lina pękła w momencie, kiedy w ruchu były dwa wagoniki. Ten, który znajdował się niżej, spadł i uderzył o ścianę dolnej stacji kolejki. Na miejscu zginęły tam 4 osoby i było wielu rannych. Natomiast drugi wagonik znajdował się o wiele wyżej i spadł z większej wysokości, około 20 metrów, uderzając o dach budynku, nad którym poprowadzona była kolejka. W tym wypadku tragiczny bilans ofiar był o wiele wyższy i ostatecznie wyniósł aż 16 osób. Przyczyny tej tragedii były złożone. Jedną z nich był fakt, że wagoniki były przeciążone. Maksymalnie mogło znajdować się w nich 40 osób, a w jednym z nich było aż 46, z kolei w drugim 47. W latach 80. dokonano kilku zmian w samej konstrukcji kolejki. Takie mniejsze, owalne wagoniki mieszczące 25 osób zamieniono na dwa większe produkcji włoskiej, a wcześniejsze trzy słupy podpierające liny zamieniono na dwa wyższe słupy, co sprawiło, że kąt nachylenia liny znacząco się zwiększył. W żadnym z wagoników nie zadziałały hamulce bezpieczeństwa i w poprzedniej historii, tak jak już wspominałem, hamulce były wymontowane, Natomiast w tym przypadku było trochę inaczej, bo hamulce awaryjne owszem były, ale działały w taki sposób, że po ich użyciu operatorzy kolejki musieli wejść na dach i ponownie je odblokować. Niestety nikomu się tego nie chciało robić, więc po jednym użyciu hamulce stały się po prostu bezużyteczne i kompletnie nie spełniały swojej roli. Do dzisiejszego dnia kolejka nie została odbudowana i ponownie uruchomiona. Być może dlatego, że od innej strony Mtacmindy znajduje się wciąż działająca kolejka szynowa, która już od ponad 100 lat wozi turystów. Oczywiście przeszła ona w tym czasie wiele remontów i konserwacji. Kilkukrotnie próbowano zaprojektować nową kolejkę linową, która wykorzystywałaby wciąż istniejące stacje, jednak po dziś dzień się to nie udało. O tej historii mogliście usłyszeć już w piosence Smak Chwili, w której raper Sokół wspomina, że był świadkiem tej katastrofy i materiał o wypadku tej kolejki linowej w Tbilisi 2 lata temu nagrał na YouTubie Marcin Strzyżewski, także zachęcam również do posłuchania tej historii u niego. Osobiście bardzo lubię słuchać odcinków od Marcina na te tematy radzieckie, bo są po prostu bardzo merytoryczne. Czwarta historia, o jakiej chciałbym wam opowiedzieć, również wydarzyła się w miejscowości Cavalese we Włoszech. Niestety była przykładem dużo tragiczniejszej w skutkach katastrofy niż incydent z amerykańskim odrzutowcem i wydarzyła się w 1976 roku, a więc 22 lata wcześniej. W odległości zaledwie 200 metrów od miejsca wypadku zerwaną przez samolot liną. 9 marca po godzinie 17 turyści zjeżdżali wagonikiem kolejki linowej w dół, kończąc tym samym dzień na stoku. Tak jak wspominałem wam wcześniej, ze względu na brak oświetlenia jest to bardzo popularna godzina zakończenia pracy wyciągów. W wagoniku zjeżdżającym w dół znajdowało się 44 turystów, choć limit wynosił 40 osób. Nie wiem, czy był to dokładnie ten sam model wagonika, który uległ wypadkowi w Gruzji, jednak jak widzimy, były w nich bardzo podobne limity obciążenia. W pewnym momencie wagonik zatrzymał się, zaczął się bujać, a chwilę później spadł z wysokości około 60 metrów, zsunął się w dół zbocza, a następnie przez około 100-200 metrów był ciągnięty przez linę nośną. Co ciekawe, przyczyną śmierci wielu osób znajdujących się wewnątrz zgniecionej i poturbowanej kabiny było uduszenie, a nie obrażenia ciała odniesione bezpośrednio w wyniku katastrofy i upadku na ziemię. Zginęły 43 osoby. Tylko jednej udało się przeżyć tę wielką tragedię. Jak to często bywa w przypadku tego typu zdarzeń, turyści znajdujący się w wagoniku pochodzili z różnych krajów. Najwięcej było Niemców, Włochów, ale byli także Austriacy i jedna Francuska. Jedyną ocalałą z katastrofy była 14-letnia dziewczynka z Mediolanu, Alessandra Piovesana. Tamtego feralnego dnia przyjechała na narty wraz z wycieczką szkolną.
Tak później zrelacjonowała te wydarzenia. Zjeżdżaliśmy w dół z dwoma przyjaciółmi, Franceską i Giovannim. Staliśmy z przodu kabiny na wprost Cavalese. Jazda wydawała się normalna, dopóki nie dotarliśmy do środkowego pylonu, kiedy wagonik nagle się zatrzymał. Staliśmy nieruchomo przez może minutę. Potem znowu się uruchomił, przechylił się, ktoś w kabinie zaczął się śmiać. Ktoś powiedział och, kiedy kołysanie stało się silniejsze. Wszyscy śmiali się, jakby to była dobra zabawa. Rozległ się głośny hałas. Od razu wiedziałam, że dzieje się coś niebezpiecznego. Przytuliłam się do Franceski. Potem kabiną szarpnęło do tyłu, a ja poczułam się uniesiona. Myślałam, że umrę. Po uderzeniu w ziemię wszyscy przestali krzyczeć i słyszałam tylko swój głos. Potem straciłam przytomność, ale obudziłam się, zanim nadeszła pomoc. Próbowałam rozmawiać z Franceską, ale się nie odzywała. Zobaczyłam Giovanniego przykucniętego na ziemi z twarzą ukrytą w dłoniach i płaczącego. Dziecko krzyczało „mamo”, a mężczyzna mówił „wkrótce wrócę do Mediolanu”, zanim zamilkł na zawsze. Potem spróbowałam otworzyć drzwi w dachu kabiny. W wagoniku kolejki znajdowało się więcej osób niż wskazywały na to zasady bezpieczeństwa, jednak w późniejszym dochodzeniu operator kolejki zwracał uwagę na fakt, że wiele z tych osób było dziećmi, więc obciążenie nie przekraczało zakładanego limitu 3200 kg. Po drobiazgowym dochodzeniu okazało się, że ponownie przyczyną tragedii było złamanie przepisów i instrukcji producentów kolejki linowej. Operatorzy kolejki chcieli przyspieszyć przejazdy, aby zmniejszyć olbrzymie kolejki narciarzy, dlatego z bezpiecznego czasu przejazdu wagonika wynoszącego 6,5 minuty zwiększono prędkość tak, aby pokonywał trasę minutę szybciej. Doprowadziło to do niebezpiecznego krzyżowania się lin. Gdy dochodziło do takich sytuacji, w kolejce działał system bezpieczeństwa zatrzymujący ją. Niestety tamtego dnia wiele czynników nałożyło się na siebie i wskutek czego doprowadziło do tragedii. W stacji kolejki 9 marca znajdował się Carlo Schweitzer, który pracował sezonowo i nie był wykwalifikowanym operatorem kolejki. Nie wiedział, co ma zrobić, gdy system bezpieczeństwa zatrzymał kolejkę, bo po prostu nie znał procedur. Pracownicy niewykwalifikowani byli tańsi, dlatego często korzystano wtedy właśnie z takich osób nieposiadających odpowiednich licencji. Carlo postanowił więc zadzwonić do innego współpracownika, swojego kolegi Aldo Gionameny. Ten poradził mu, żeby wyłączył system bezpieczeństwa, skoro to on blokuje kolejkę. Nikomu nawet nie przyszło do głowy, aby sprawdzić prawdziwą przyczynę uruchomienia systemu bezpieczeństwa. Prawdopodobnie już wcześniej taka praktyka była często stosowana, jednak niestety tamtego dnia Carlo, uruchamiając silnik, praktycznie skazał na śmierć ponad 40 turystów.
Silnik, gdy ruszył, kolejka wciąż stała w miejscu, bo liny zostały zablokowane. Alessandra, później relacjonująca te wydarzenia, wspominała, że kabina zaczęła się mocniej kołysać, a to był właśnie ten moment, kiedy włączony silnik mocno napierał na kolejkę, co w końcu doprowadziło do zerwania liny. Wagonik posiadał duże przeszklone ściany pozwalające dokładnie obserwować całe otoczenie i przyrodę. Narciarze z pewnością widzieli przez nie z rosnącym przerażeniem szybko zbliżające się zbocze góry, gdy wagonik się zerwał. Były to ich ostatnie chwile. Po długim dochodzeniu czterech operatorów kolejki zostało skazanych i trafiło do więzienia. Była to najtragiczniejsza w skutkach katastrofa kolejki linowej w historii. Jednak nie w całej historii wypadków kolejek górskich, gdyż 11 listopada 2000 roku cała Austria zamarła, gdy nadeszły wieści o pożarze pociągu w tunelu prowadzącym na górę Kitzsteinhorn w Kaprun. Zamiast gondoli była tam kolejka poruszająca się po szynach i prowadziła ona przez tunel wydrążony w górze. Jej długość wynosiła 3900 metrów, z czego aż 3300 prowadziła przez podziemny tunel. Taką kolejką wjeżdżało się rano na górę i korzystało się z wielu innych wyciągów i na koniec dnia zjeżdżało się tym pociągiem w dół. O 9 rano 161 pasażerów wsiadło do pociągu, w którym znajdował się również jeden konduktor. Chwilę później kolejka ruszyła w górę w stronę tunelu. Gdy znalazła się w środku, jeden z narciarzy powiedział, że czuje dym. Chwilę później w tylnej części wagonu dostrzeżono płomienie. Wewnątrz góry nie było zasięgu, więc nie dało się wezwać pomocy przez telefon i wtedy zareagował maszynista, który przez radio poinformował, że kolejka się pali i wezwał pomoc. Centrum obsługi nakazało mu wtedy zatrzymanie wagonu, który wjechał już kilkaset metrów w głąb tunelu. Nagle płomienie zaczęły rozprzestrzeniać się coraz bardziej po coraz większej części wagonu. Narciarze zaczęli uderzać kijkami o szyby, próbując uwolnić się z pułapki. W końcu szyby pękły, turyści zaczęli wydostawać się z kolejki i większość z nich ratunku szukała, kierując się w górę tunelu. Tylko nieliczni wybrali przeciwny kierunek. Śmiercionośny, toksyczny dym unosił się w górę tunelu, dusząc powoli poruszających się w górę turystów. Byli oni w butach narciarskich, więc nie mogli biec, tym bardziej, że trudno było poruszać się po szynach przystosowanych do jazdy kolejki, a nie ruchu pieszego. Gdy część osób, która była jeszcze w stanie się poruszać samodzielnie, była już w pewnej odległości od płonącego wagonu, doszło wtedy do dwóch eksplozji. Temperatura w tunelu zaczęła gwałtownie rosnąć. Nikt, kto ruszył w górę, nie miał szans na przeżycie.
Ze 162 osób przeżyło zaledwie 7. Wszyscy oni skierowali się w dół tunelu. Mimo że niektórzy z nich krzyczeli do pozostałych, by nie szli w górę, to w wyniku chaosu, histerii, szoku mało kto myślał wtedy racjonalnie i posłuchał tych osób. Po przeprowadzonym śledztwie nikt z operatorów nie został skazany, bo nie znaleziono wystarczająco dużo dowodów jednoznacznie wskazujących na złamanie przez nich przepisów bezpieczeństwa, które prawdopodobnie były po prostu źle skonstruowane. Okazało się, że polecenie, by zatrzymać wtedy wagon, praktycznie skazało wielu turystów i turystki na pewną śmierć. Ustalono, że właściwym postępowaniem było nakazanie maszyniście natychmiastowy powrót do dolnej stacji, gdyż już po minucie zjazdu wszyscy byliby na zewnątrz tunelu i ten toksyczny dym nie byłby tak zabójczy. Niestety przepisy bezpieczeństwa zakładały właśnie zatrzymanie kolejki. I do tej katastrofy doszło 11 listopada, czyli w okresie, kiedy właśnie ja zawsze jeździłem do Kaprun i w Alpy, no bo wtedy w Polsce jest święto, więc tych Polaków w Alpach jest naprawdę dużo. I kiedy czytałem po raz pierwszy relację z tej katastrofy kolejki w Kaprun, to byłem niemal pewny, że na pewno ktoś z tych pasażerów był Polakiem, no bo w tym okresie zawsze jak tam jeździłem, to zawsze słyszałem polski język w wagonikach gondoli czy na stoku. No ale akurat w tym składzie nie było Polaków i zginęło bardzo wielu Niemców i Austriaków. To wszystko na dzisiaj, a na koniec chciałbym Wam jeszcze opowiedzieć o moich doświadczeniach z Kaprun, bo byłem tam kilka razy. Jak byłem dzieckiem, to oczywiście głównie jeździłem w polskie góry, czasami w czeskie, ale później tata czasami zabierał mnie raz na rok, raz na 2-3 lata na kilka dni w listopadzie w Alpy. I głównie były to Alpy austriackie, bo były po prostu najbliżej. I na początku za pierwszym razem, pamiętam, był to 2005-2006 rok, więc miałem jakieś 13 lat. Pojechałem do Kaprun i zobaczyłem tam od razu oczywiście szyny prowadzące do tego zamkniętego tunelu. Teraz z tego, co czytałem, już nie ma tych szyn, ten tunel jest zamknięty i wtedy też już ten tunel był zamknięty, były takie drzwi szare tam zablokowane i my wyjeżdżaliśmy gondolką, która biegła równolegle do tych szyn, więc praktycznie cała ta pierwsza część wjazdu prowadziła tak, że można było widzieć całe to takie rusztowanie, na którym stały szyny i wjazd do tego tunelu. No i wtedy już poznałem tą historię. Miałem, nie wiem, 12-13 lat, tak jak wspominałem, i przy dolnej stacji kolejki była tablica, na której jest opisany ten wypadek, ta katastrofa. No i naprawdę widząc to na żywo robi to wielkie wrażenie i za każdym razem jak wracałem do Kaprun, to myślałem o tej historii. Też oglądałem odcinek na National Geographic tuż przed tragedią, w którym jest bardzo dokładnie opisana ta historia, ta katastrofa. Jeśli chcielibyście, żebym zrobił osobny odcinek o tym wypadku, jakie były dokładne przyczyny, jak przebiegało całe to zdarzenie, no to zrobię taki odcinek specjalny na kanale. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu pod odcinkiem, postaram się na nie odpowiedzieć. Widzimy się na szlaku oraz w kolejnym odcinku. Cześć!